Bardzo dawno, ale to bardzo dawno nie robiłam spotkania online takiego na YouTubach. Nie przygotowałam sobie, wiecie, że tak jestem zaskoczona. Sama nawet nie wiem, jak się chyba mam zachować. Mam nadzieję, że nic nam nie będzie przerywało. Ja dosłownie lecę w sekundę po laptopa, żeby widzieć wasze komentarze. Sekundeczka. Macie czas się zebrać przy okazji. Lecę. Tak. Bo muszę widzieć czat. I tego nie zrobiłam. Tu się nie przygotowałam, przyznaję szczerze. Więc lecę na YouTube'a szybciutko. Tak. Dobrze, czekajcie, bo mi tu nie wyświetla, że mam jednak odpalone. Jest, na żywo lecę, to jest niewiarygodne. Naprawdę, wierzcie mi. Jak to? Wystąpił błąd. Hej. Nie wiem, o co chodzi, ale na laptopie wystąpił błąd. Identyfikator nie chce mnie wpuścić na laptopie. Widzę czat, ale nie ma obrazu. Otwórz. Wystąpił błąd. Spróbuj jeszcze raz później. Ale czat widzę. Dobra, nieważny obraz jest. Widzę czat, to jest ważne. Witaj, Marzenko. <laughs> Nie wiem. Ja mam nadzieję naprawdę, że jakoś nam pójdzie to spotkanie. Miałam nagrać film, tak powiem szczerze. Ale stwierdziłam, że zaryzykuję i zrobię tego live'a, bo tak dawno nie robiłam live'a, że nie wiem, czy YouTube dalej mnie nie lubi, czy mnie lubi. O, was więcej pisze. Oj, hej, witajcie. <laughs> Czy nadal mnie nie lubi, czy mnie już lubi na tyle, że mnie wpuści na tego live'a. Jeżeli naprawdę, witaj Batko, jeżeli naprawdę ten live pyknie bez większych zakłóceń, to będziemy spotykać się częściej na YouTubach na live. Może coś się zmieniło. Ja mam nadzieję, że naprawdę, że coś się zmieniło i te live'y mogłyby wrócić na YouTube, aby tęskni mi się za takimi, wiecie, od czapki spotkaniami. No ale dzisiaj widzicie, 3000 subskrypcji dawno minęło. Powiem wam, że od momentu ogłoszenia przybyło mi prawie setka nowych subskrybentów. No, zrzeszają się ludzie. Jess, ja też bardzo się cieszę, że ten live jest. No spróbuję to odświeżyć, żeby jeszcze widzieć. Wow! Naprawdę, nie mam niestety obrazu. Dziękuję, Mariolu. Powiem wam, że ten czekoladownik, który wleciał, ja będę go jeszcze przystosowywać do albumu. I też spróbuję dla was zrobić te wymiary tak, żeby taki fajny albumik wam tam wszedł.
I tutaj tam była mowa, mówiłam o tym zresztą, że fajnie jest właśnie na dzień, no Boże, na Dzień Nauczyciela, na koniec roku szkolnego właśnie to, co ja zaproponowałam, żeby sfotografować dzieci w szkole z konkretną literką i stworzyć taki mini album i właśnie w takie pudełko zapakować. Przepraszam. Coś niewyraźnie widać, tak? Nie wiem, normalnie. Nie wiem. <laughs> Widać mój grajdołek tam, ale czekajcie, przekręcę was troszeczkę. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Dobra, przed wami leżą czary mary. Tak dużo osób do mnie napisało na tego maila, że po prostu w którymś momencie się zaczęłam gubić i zatrudniłam podsekretarkę <laughs> do tego, żeby zaczęła ogarniać mi to w ogóle, jak to wygląda. No, mnóstwo maili, mnóstwo maili, mnóstwo odpowiedzi. Powiem Wam, że ta możliwość właśnie, że te odpowiedzi szły na maila, nie pisało się bezpośrednio pod filmikiem, to była najlepsza moja decyzja ever. Że właśnie nie było tego zgapialstwa, że takiego w cudzysłowie zgapialstwa oczywiście. Niewyraźnie. Myślę, że sezon się zaczyna. <laughs> Nie wiem, wiecie co, próbowałam wyostrzyć, ale to jest to, że ja nie widzę, wiecie co, teraz pies scepuje. Ja tutaj mam na telefonie idealny obraz, może coś, nie wiem, spróbuję, wiecie, jeszcze raz wyostrzyć, ale moje ręce. Spróbuję wyostrzyć, mam nadzieję, że jest lepiej. <clears throat> Ja na laptopie niestety, ale nie mogę tego otworzyć i nie wiem, co widzicie, <laughs> naprawdę. Ojeju, będzie tyle pytań. Nie, nie wejdzie mi to. O. Kartka ślubna. Powiem wam, że miałam okazję, matko jedyna. Nie o tym miałam dzisiaj mówić, <laughs> ale fajnie, że jesteście. Możemy pogadać sobie. <laughs> Możemy sobie pogadać, ale powiem wam tak, że obejrzałam sobie akurat wczoraj, wróciłam jakby na swoim profilu facebookowym, jakoś niekoniecznie ani po drodze już z fanpage'em jakoś, chociaż tam też możecie obejrzeć moje prace, jakby nie po drodze mi z tym fanpage'em i nie po drodze mi jest już z Instagramem, w ogóle z jakoś social mediami mi już jest nie po drodze tak bardzo, jakby nie, przestałam się utożsamiać z tym miejscem, najbardziej jakby taka zżyta jestem z YouTube'em. I jakby najbardziej moje emocje i to jesteście wy. Tu na YouTubie. Jakoś tak chyba zostałam, jakoś to mi chyba najlepiej wychodzi, tak sobie myślę. Witaj, Agatko.
Nie wiem, co się zmieni, serio. <laughs> Witaj, Beato, ale tak stwierdziłam, że na tym YouTubie będę sobie siedziała mimo wszystko, czy mnie tu chcą, czy nie chcą, ale będę sobie tu siedziała na tym YouTubie, bo tu mi jest chyba najlepiej. Chciałabym bardzo wrócić do live'ów, chciałabym bardzo do takiego bliskiego kontaktu z widzem. Jakby, powiem wam, zdążyłaś. <laughs> Zdążyłaś, tak. Nie znam się. Tutaj Mariola daje wam radę, jak polepszyć sobie obraz na czacie. Czytajcie, bo ja się na tym nie znam. Może wiesz co, może jeżeli ja sobie takie coś zrobię też jakoś, automatycznie mam 360 i mam przenieść na co? Na 720. Okej. Hejo. Witajcie. Przeniosłam na 720. Nie, u mnie na laptopie dalej nie mam obrazu. Nie wiem dlaczego, nie znam się na tym. Ale nie, stój, nie mów teraz. <laughs> Laptop się obudził, że będzie do mnie gadał. Ale dobra, i ten YouTube, i to wszystko. I powiem wam, że no niestety u mnie na kanale tak dziwnie zawsze się składa, że jak jakiś konkurs, losowanie, to mnie później zgłaszają i muszę się tłumaczyć. I ja już ostatnio powiedziałam, że nie będzie losowań na moim kanale, jakby stricte nie mogę wam, nie, po prostu nie chcę sobie tego robić. Już raz było tak, że miałam kanał naprawdę na takim mega włosku, bo się upierdzieli, że będą mnie zgłaszać, więc nie będę ryzykować i kusić losu i że tak powiem, tym ludziom, którzy mają nie wiem co za zadanie, nie będę po oczach strzelać. Także na ten czas, moi drodzy, Boże, ja mam nadzieję, <laughs> że wszystko widzicie. Na ten czas naprawdę nie będzie losowania i ja sobie to losowanie zrobiłam jakby po prostu, no, rzucał grochem o komputer i wylosowałam zwycięzcę tej wielkiej rozdawajki. Zbierałam to wszystko właśnie dla tej jednej osoby. Ale dzisiaj nagrodzę dwie osoby. Ale dla tej jednej osoby to zbierałam jakiś czas. Zresztą widać po materiałach, że tak jak to wchodziło, to ja już to kupowałam. Ja już myślałam o tym widzu, że tak powiem. Zbierałam to wszystko. No i uzbierałam <laughs> niezły dorobek. Są i markery, i do markerów, i tusze, i bigownica, mała, ale jest pozycjoner, jest grawerka, jest zestaw do embossingu. No jest tego taki ogrom, że naprawdę no jest. I powiem wam, że <laughs> nazwisko osoby, która to wszystko zgarnęła, że tak powiem, Agnieszka Orłowska. I to wygrała cały ten zestaw, że to czasoumilacz, bo ja to będę nazywać <laughs> czasoumilaczem, tak jak na grupie Skrapuj z Akciorem nazywamy czasoumilacze. Także taki czasoumilacz zdobyła Agnieszka Orłowska. Ale tak jak powiedziałam, Są dwie nagrody. I drugą nagrodą będzie pożądana przez ostatnio, naprawdę bardzo pożądana przez wielu ludzi, przez wiele kobiałek, że tak <laughs> powiem, matrioszka w kokoszniku, które haftuję. I tą drugą osobą, która zostanie przeze mnie obdarowana taką matrioszką w kokoszniku, to jest, będę szczera, i to jest moja prywatna, w moich najulubieńszych kolorach matrioszka. Mam nadzieję, że widzicie, bo tak, ona jest na szpilce. I teraz powiem, że tę matrioszkę w moim ulubionym kolorze, ona jest taka niebiesko-srebrno-biała, ulubiony mój kolor. I tę matrioszkę w kokoszniku wygrała Małgorzata Kawa. Także te dwie osoby zostały przeze mnie nagrodzone. Ale wiecie co, ja sobie tak w ogóle pomyślałam, że tworząc filmiki, tworzę też przedmioty, jak nie jakiś album, to czekoladownik. I myślę, że tu na kanale moglibyśmy równie dobrze sobie zrobić takie właśnie, ale tak jak mówię, nie losowania. W ogóle gratuluję dziewczyny, w ogóle gratuluję. <laughs> Także cześć Magdaleno. Także gratuluję dziewczyny i no tak rzucałam grochem o komputer. I takie nazwiska padły, więc matrioszka w kokoszniku idzie do Małgorzaty Kawy, a cały zestaw zbiera Agnieszka Orłowska. Oczywiście kontaktujcie się ze mną przez maila, tak jak do tej pory. Tak jest po prostu fajnie. Powiem Wam, że tak fajnie to wyłączanie tych <laughs> komentarzy to było tak fajne, że chyba zacznę w ogóle wyłączać komentarze, bo to jest fajne, bo ludzie do mnie piszą na maila wtedy. I wszystko piszą. To wiecie co, jak była zabawa, to wcale nie było tak, że wszyscy pisali stricte tylko części hasła, tylko nawet jechaliśmy tam z prywatną. Także spoko, uważam, że spoko. Tak jakby każdy wtedy może napisać tak jak czuje i tak jak chce, bo nieraz po prostu publiczny komentarz potrafi mieć różny wydźwięk. <laughs> Matrioszka. Tak, Gigakraft. Ale o matrioszkę jeszcze będziemy mogli zawalczyć zapewne, bo teraz idą po prostu u mnie w hurcie, więc szyję je też hurtowo. Te matrioszki. Dzisiaj na grupie też w Skrapuj z Akcjonem też matrioszka była do wygrania czerwona. Czekajcie, czy ja ją mam tu. Pokażę Wam czerwoną matrioszkę, która została dzisiaj... O, sorry! Która została dzisiaj też rozdana jako czasoumilacz. Czerwona matrioszka. Także wiecie, matrioszki idą teraz. <laughs> Ale dobra, nie chcę Wam zabierać czasu, bo jakby stricte nie będziemy sobie tu technicznie się dzisiaj ogarniać. Nie chcę Wam zabierać czasu, także zwyciężczyniom gratuluję, kontakt przez maila. No i co? <laughs> Musimy się, widzę, że ten live chyba tak naprawdę, że on idzie, że się nie przerywa, nic nie zrywa, nic się nie kombinuje. Więc myślę ja sobie, że te live'y chyba wrócą na mój kanał, bo mi się już za nim tęskni bardzo, <laughs> że tak powiem. Aż wiecie co, aż ze mnie powietrze zeszło, że jakby mam to za sobą, idziemy do przodu i za niedługo 4000 subskrypcji, czego się w ogóle nie spodziewałam. Wiecie co, jak zakładałam kanał, to na serio moje nastawienie, zresztą po dziś dzień takie mam nastawienie, że to jest taki mój pamiętnik. Jak coś tam znajdę, to z czasem też, jak mówiłam, z czasem to tak już bardziej przemawiałam, że dzielę się z wami. Ale na początku to było tylko dla mnie, ja sama dla siebie. Patrzę na czas. No to nie będziemy przedłużać, myślę ja sobie, także zwycięzcom jeszcze raz gratuluję. Spotkamy się za chwilę i będziemy robić, przerabiać czekoladownik na pudełko na album. Także pokażę Wam, jak właśnie go zeskorować, żeby był taki fajny, że tak na wsuwajkę do tego pudełka. Także na pewno w najbliższym czasie sobie to zrobimy. No i jeszcze, co ja mam w zanadrzu? Aha, album, Boże, w kształcie łapacza snów. Mały albumik, zresztą już mam, wiecie co, nawet zdjęcia podrukowane takie małe. Takie maluszki do tego albumiczku, więc na pewno będziemy coś takiego robić, więc ja na ten czas mega Wam wszystkim dziękuję. I za uwagę, i za to, że jesteście, i że potrafimy się bawić, więc myślę, że ja coś fajnego jeszcze wymyślę w międzyczasie, będziemy się bawić, bo ja to lubię się bawić. Takie pierdolety. Trzymajcie się, moje wypierdolety. Do zobaczenia. Teraz szukam miejsca, w którym powinnam się wyłączyć. <laughs> Muszę was odpiąć. Trzymajcie się.